Ach, jak błyszczy! Zupełnie jak nowy, <laughs> ha, ha. O! O nie, Mike Flat ma jakieś kłopoty. Sam? Penny? Coś nie tak z Mike'em. Helen napisała, że wracał z Newtown i straciła z nim kontakt.
Mike! Mike!
Gdzie on się podział?
Bardzo dziwna sprawa.
Słuchajcie, nie widzieliście Majka?
Widzieliśmy, tam pobiegł.
I goniła go gigantyczna śniegowa kula.
Co?
Miejmy nadzieję, że go nie przygniotła. Dobra, trzeba go szybko znaleźć.
No dobra, tylko tyle, że Jupiter tędy nie pojedzie, wiesz o tym.
Racja. W takim razie zrobimy inaczej. Potrzebny mi koc, lina, coś ciepłego do picia. O, i twoja deska, przyjacielu.
Rety! Derek, patrz! Strażak Sam jest dużo lepszy niż ten cały Bill Bob Błyskawica!
Ratunku! Na pomoc!
Mike, jesteś cały?
Sam? Ja t, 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 cały, ale, ale, ale tak mi tu trochę zimno.
Uważaj, zaraz ci tu spuszczę koc i termos z herbatą. Napij się i ogrzej, wyciągniemy cię lada chwila. Penny, wszystko gra. Mike wpadł w dziurę, na szczęście nic mu się nie stało. Daj znać Tomowi, przyda się helikopter.
Jasne, zrozumiałam, już do niego dzwonię.
Mike, przyleciał Tom Thomas. Nie bój się, zaraz będziesz wolny.
Sam, uwaga, opuszczam uprząż!
Hurra! Brawo, Sam! Brawo, ale akcja!
Rewelacja, jakie to było super!
Musimy wyjść i rozpalić ognisko. Właśnie, przy ognisku będzie ciepło.
Ognisko? Super!
Pozbierajcie wszystko, co się może dobrze palić. Może te deski, co? Sporo ich pod siedzeniami. Tak, doskonale.
Twoje ukulele?
Nie, tylko nie Małgorzatka. Małgorzatki nie poświęcę. Wiecie, myślę, że deski wystarczą. Idziemy.
Niegrzeczna owca. Mówiłem chyba, że masz...
Elvis?
E...
A powiedz, po co ci owce?
Sam? P- Penny, bo ja... Ja obiecałem Normanowi, że się nimi zaopiekuję.
E, bardzo pięknie, ale nie możesz ich tu trzymać.
I co będzie, jak się kapitan dowie?
E, no to chyba mam kłopot.
I widzisz, Dilys, nie tylko mus zna się na przetrwaniu w ciężkich warunkach. Słuchajcie, nie mamy już czym palić. Jak zgaśnie ognisko, wszyscy zamarzniemy. Może w autobusie coś się jeszcze znajdzie.
E, Trevor, patrz, co ja tu mam. Spalisz to?
Jasne. Bardzo ci dziękuję.
Eee?
Autobus! Jesteśmy na jeziorze. Przez to ognisko lód zaczął pękać. Wszyscy na brzeg! Szybko! Na brzeg!
Ale w autobusie zostało moje ukochane zdjęcie Normanka.
Kobieto, nie mamy gdzie się schować i nie mamy ognia. Jeśli mus nie sprowadzi szybko pomocy, dość marnie to widzę.
Halo, na pomoc! Autobus wypadł z drogi, musicie przyjechać szybko!
A niech mnie węże pokąsają. Autobus Trevora wypadł z drogi. Trevor ma problem z autobusem. Pasażerowie potrzebują pomocy.
Kiedy ktoś po nas przyjedzie, tato?
Już niedługo.
Słyszycie? Chyba jadą!
Patrzcie, strażak Sam!
Elvis, wszyscy mają zachować bezpieczną odległość. Penny, będziemy holować, dam znać kiedy.
Trzymać się jak najdalej od jeziora.
Włączaj wyciągarkę! Penny, myślę, że powinnaś się trochę wycofać.
Racja, już się robi.
Juhu! Udało się!
Dobra, myślę, że wszyscy zasłużyli na kubek gorącej herbaty.
Trevor, mój bohaterze!
Ja? A co zrobiłem?
Uratowałeś zdjęcie! Wiedziałeś, jak bardzo mi na nim zależy. Och, Trevorze, ja cię tak nie doceniałam. Ależ by była strata.
Patrzcie, to mały Normanek! I to zupełnie na golasa!
Brawo, przyjacielu! Sprowadziłeś pomoc i to w taką pogodę! Naprawdę jesteś odważny.
No wiesz, taki się już urodziłem. Odwaga to moje drugie imię.
Jestem cały.
Szczęście, że jednak zostało trochę piachu.
Trząchu, trząchu sam?
Trząchu, trząchu, Eli.
Koniec. Nie gram z tobą, słyszysz? Mam tego dosyć. Chcesz, to się baw ze swoim pingwinem.
O, Pingi, nie słuchaj tego łobuza. Chodź, mały, pokażemy im. Norman! O nie, no nie! Broniłem cię, wiesz? Wmówiłem im, że masz magiczne moce, a ty ciągle włazisz mi pod nogi i wychodzę na ciamajdę. Derek ma rację, do niczego się nie nadajesz. Ach!
O, reflektor!
Szybko, kochani, schodzić z lodu!
Ja nie umiem! O, o, e,
No nic, to dzwonię do strażaka Sama!
Norman Price uwięziony na płonącym lodowisku w towarzystwie pingwina.
Norman Price uwięziony na płonącym lodowisku. Z pingwinem!
Z czym znowu?
Szybko, bierzemy Jupitera!
Na pomoc!
Cofnijcie się trochę. O, tak jest. O.
Ale nic się nie dzieje. Lód się powoli topi, więc e, woda ugasi ogień, prawda?
Przecież pali się instalacja elektryczna, a woda przewodzi prąd. Nie wiesz o tym?
I co teraz? Co mamy robić?
Eli, odłączysz zasilanie. Arnold, weźmiesz pianę i zgasisz ogień.
Tak jest, robi się!
Ja zajmę się Normanem.
Zasilanie odłączone!
Norman, nic się nie bój, już po ciebie idę.
O, o, o! I widzisz, co narobiłeś? Strażak Sam nie może mnie teraz uratować.
Norman, weź pingwina i spróbuj do mnie podjechać.
Przepraszam cię, to były takie żarty. Jesteś cudowny, Pingi, słyszysz? A teraz gazu, uciekajmy stąd! O!
Bardzo ładnie, jeszcze kawałek.
E. A.
Hurra!
Patrzcie! Tam nikogo nie ma! Jesteśmy sami!
I do tego się pali.
Ojej, ale jest wujek Sam! <laughs> Zaraz nas uratuje!
Wszystko pod kontrolą, nie bójcie się! Przejdźcie szybko na tył pociągu i nie panikujcie!
Ojej, uważaj!
E, wysiądę może z twojej strony.
Penny, wdrażamy plan B.
Zrozumiałam! Ben, pośpiesz się! Uwaga na lód! Sam Tytan nie przebije się przez lód!
Dzięki, rozumiem. Tom, słyszymy się? Będzie nam potrzebny Wallaby.
Jasne, lecę!
Nie podoba mi się taki pociąg, co sam jedzie. Jeszcze się pali. Normaxo, ratuj nas!
W porządku, yy, to Normaxo zadzwoni do mamy. Yy, zadzwonię do swoich kosmicznych przyjaciół po pomoc. Mam tu międzyplanetarny komunikator falowy.
Przestań, przecież to ból.
Yy, yy, ci, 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 ci,
Norman, to chyba nie czas na...
ci, kiedy ja rozmawiam.
Spróbuj polecieć równo nad pociągiem.
Dobra, postaram się.
Normaxo, patrz! Lecą twoi przyjaciele.
Wow, to chyba U F O!
U F O co? A, kosmici!
A, Norman?
Cicho, chowam się przed kosmitami.
Chyba nic z tego, bardzo mi przykro, ale w taką burzę nie dam rady. Musimy wracać. W tym śniegu nic nie widzę.
To jest to! Śnieg! Możesz mnie tu gdzieś wysadzić?
Niezły trik, kolego! Przejdzie do historii.
O, o nie, kosmita na dachu!
No coś ty, jaki znowu kosmita? Przecież to wujek Sam!
Jasne, że Sam, bo kto inny?
Co na jenota? Maluch? A to skąd się wzięło? Gdzie Gareth? Dobra, piesku, dzwonimy do strażaka Sama.
Gareth zaginął gdzieś w górach. Idzie śnieżyca.
Gareth zaginął gdzieś w górach. Idzie śnieżyca!
Przecież wziął ze sobą dzieciaki, a jeśli ich zasypało?
Może ja wezmę Saturna?
Słuchajcie, coraz silniej wieje!
Sam, uważaj!
Wspaniale! Jak się teraz przebijemy w góry?
W taki wiatr nie ma co liczyć na helikopter.
Dzwonię do remizy. Tylko Feniks jest nas w stanie uratować.
I co teraz, dziadku? A jak nikt nas nie znajdzie?
Na pewno znajdą spokojnie, niebawem będzie po wszystkim.
Dalej, kochany. Dasz sobie radę. E, tylko spokojnie. E... Nie rób mi tego! Jeszcze kawałek. Uwaga, zaczynamy!
Świetnie jest, tak trzymaj!
Saturn gotowy? Mam puszczać?
Puszczaj, Elvis, ja ruszam w góry.
Sam? Saturn wykrył źródło ciepła. sto metrów od ciebie. Odbiór.
Dzięki, przyjąłem.
Patrzcie, wujek Sam!
Elvis, odbiór! Mam nasze zguby! Zabieram ich do musa!
Przyjąłem, Saturn świetnie się spisał.
Rozumiem, że sprayu używamy wyłącznie w niewielkich ilościach.
Norman! Uważaj! Teraz wielki finał!
E, tam patrzcie na mój! E, e, e. Tada! I co wy na to?
O, o, ej, co się dzieje?
O nie! James, lód pęka!
Norman!
O.
Leć po pomoc! Szybko!
Spokojnie! Na łyżwach jestem szybki jak wiatr!
Dilys? Trevorze? Hej, jak jest w środku?
O, naprawdę cieplutko i przyjemnie! Trevor nawet zdjął szalik!
Nieprawda!
Na pomoc!
Norman!
Sara i James utknęli na jeziorze. Jeździli na łyżwach, ale lód zaczął pękać.
Dzwonię po strażaka Sama.
A teraz, moja droga Penny, zobaczysz coś absolutnie najwspanialszego na świecie. Gotowa?
Sara i James utknęli na środku jeziora i topi się pod nimi lód? Uwaga, uwaga! Sara i James na środku jeziora.
Dzieciaki, nie bójcie się! Wezwaliśmy strażaka Sama, zaraz tu będzie!
Elvis, bierzemy torbę.
Saruś, tak mi zimno!
Nie mów tak, musisz wytrzymać.
Oto i nasze cudo! Niezatapialny trap ratowniczy!
Wow!
O! Penny, przywiąż trap do pomostu, tylko mocno, dobrze?
Sara, James, nic się nie bójcie! Zaraz was uratujemy!
Gotowe!
O, o, ojej!
Nie chcę się utopić!
Już spokojnie, jestem!
Wujku, ratuj!
I już po wszystkim.
Hmm. A gdyby tak dać aktoreczkom sanki, puścić je z górki, na pewno by się przeraziły i miałbym wreszcie jakieś dobre ujęcie. Dobra, panny aktorki, zapraszam na sanki!
Możesz przestać? Słyszymy!
Pojedziecie sobie z płaskiej górki. Ja będę tuż za wami z kamerą. Macie udawać, że goni was potwór i że okropnie się boicie.
Norman, ale wujek wyraźnie mówił, żebyśmy nie wychodzili za barierki.
Akcja!
Ale...
Ja!
Normanie Price, to jest niebezpieczne, ja się boję!
Cicho, jest dobrze, bój się jeszcze bardziej!
Uważaj! Za tobą!
Dziewczyny, pięknie to gracie! Widzę, że wreszcie się zrozumieliśmy!
Lawina!
Jaka lawa! A!
Szybko, wszyscy do chaty!
O nie, kamera! Mój wielki film!
Ciesz się, że nic nam się nie stało! Hej, słuchajcie, nie mogę otworzyć drzwi! Zasypało nas!
O, źle. Zeszła lawina. Dzieciaki, hej, nic wam nie jest! Hop, hop! Oj, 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 lepiej wezwę strażaka sama.
O, Norman, Sara i Mandy uwięzieni pod lawiną? Norman, Sara i Mandy uwięzieni pod lawiną!
Dziękuję, kapitanie, przyjąłem. No dobra, kochani, to teraz sobie pojeździmy.
A, a,
Słuchajcie, musimy dokładnie przeszukać cały teren, tak jak ćwiczyliśmy. I pamiętajcie o nadajnikach. Kiedy zacznie głośniej pikać, to znaczy, że jesteście blisko.
Sam strasznie głośno ci pika.
Czyli jesteśmy blisko. Hop, hop! Sara! Mandy!
Tu jesteśmy!
Patrzcie, zasypało ich w chacie.
Elvis, proszę, jakiś lisk.
Co? A, czyli umiem! Ojej, dzięki, Penny! <laughs>
I po strachu.
Dzięki, wujku!
Przecież prosiłem, żebyście nie wychodzili poza barierki. Od tego są barierki, żeby chronić, prawda?
Ja wiem, ja wszystko wiem, przepraszam, po prostu chciałem nakręcić taki strasznie przerażający film.
Co mogę powiedzieć? Chyba troszkę cię jednak poniosło.
O, poniosło, ale się opłaciło.
Jesteś pewien, że to dobry pomysł?
O, no oczywiście, że jestem. W piecyku jest ciepło, więc lód się roztopi. Woda wyparuje i po sprawie, no chodź, porzucamy się śnieżkami.
I jak ci tam idzie rozpalanie, mój drogi?
Udało mi się rozdmuchać całkiem przyzwoity płomyczek, więc chyba możemy mieć nadzieję.
A, tak. To teraz posłuchaj. Widzisz, ważne, żeby dmuchać ze stałą siłą, ale nie za mocno, wtedy pięknie się rozpali. Zaraz ci pokażę.
To na pewno dokładnie tak miało wyglądać?
Cóż, no tego tam być może są i inne lepsze sposoby. No, <clears throat> próbuj! Ja już niestety muszę pędzić. Dobra robota.
Norman, gdzie jesteś? A! Norman, no wiesz, to, to nie było ładne.
<laughs> Trafiona! <laughs>
Wszędzie mam pełno śniegu. Idę do domu po czapkę.
No i pięknie, już prawie. No dobrze, Elvis, Penny, chodźcie się ogrzać.
Uuu, jej, wspaniale, Sam. I ten cudny zapach płonących szczap. Uje.
O nie!
A, a, a.
Przepraszam bardzo.
Teraz się nie ruszaj, słyszysz? No chcę rzucić w ciebie śnieżką.
To przecież bez sensu. Jak się nie będę ruszał, to będę łatwym celem. W <laughs> domu we mnie nie rzucisz. <laughs> O, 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 o.
Musimy szybko wezwać straż pożarną.
No nareszcie, wszystko znowu działa. Jeszcze kilka minut i będzie tu miło i ciepło jak dawniej.
Nie wiem, jak ci dziękować, Mike. O, mamy wezwanie. Chyba pali się w domu Fladów. O, mamy pożar w domu Fladów!
O, naprawdę się palił Fladów? Chwila, moment! To przecież u mnie! Zaczekajcie!
Pali się w kuchni! Szybko Sam!
To wszystko przez ten piecyk. Przepraszam.
Daj spokój, kochanie. Ważne, że nic ci się nie stało.
Odetnij gaz, Elvis!
Co się stało? Co tam pichciliście?
No, szalik mamy Normana.
Uuu, no nie wiem, czy nie za bardzo wypieczony.
O rety, ale okropnie narozrabiałem.
Chciałoby się powiedzieć, jak zwykle.
O, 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 James, bo, bo, bo niedźwiedź chce się chyba schować w naszej jaskini.
Ale jak to? Przecież to niemożliwe.
A jednak!
O, Saro, przepraszam, miałaś rację.
O, dzień dobry, dzieciaki. A co na jenota robicie w tej jaskini?
Mus, myśleliśmy, że jesteś polarnym niedźwiedziem.
<laughs> Polarnym niedźwiedziem? A niby dlaczego miałbym być niedźwiedziem?
Bo znaleźliśmy w śniegu takie wielgaśne ślady i myśleliśmy...
Saro, patrz!
Ojej, czyli my przez cały czas szliśmy po twoich śladach.
I co, widzisz? Mówiłem, że w Pontypandy nie ma żadnych polarnych niedźwiedzi. <laughs>
O nie. W Kanadzie zawsze mawiamy, że pierwszą zasadą przetrwania w górach jest cisza, bo hałasy powodują lawiny.
Spokojnie, na pewno mam gdzieś latarkę. Oj, zmieniałem baterię, chyba zostawiłem ją w domu.
A ja mam pewien pomysł.
Brawo, mały, widzę, że umiesz kombinować.
Wiesz, teraz to się już naprawdę martwię. A co jeśli się pogubiły albo utknęły w zaspie?
Masz rację. Nie ma innego wyjścia. Dzwonimy po Sama.
O, no doprawdy fantastyczny wynalazek. O, u, coś się dzieje. James i Sara wyszli z domu i nie wrócili. James i Sara wyszli z domu i nie wrócili. Idealne zadanie dla Saturna. Sam wskakuj na Merkurego. Penny i Elvis, wy bierzecie Wenus i Saturna i informować mnie na bieżąco.
Halo, Elvis, macie coś?
Nie, na razie nie. Chwila, a co to?
To mogą być oni, tylko skąd trzy osoby?
Sam, chyba ich mamy. W lesie jest jaskinia, jakieś mniej więcej sto metrów od ciebie.
Przyjąłem, jadę to sprawdzić. James! Sara!
Wujku, wujku, tutaj jesteśmy!
Spokojnie, trzymajcie się, zaraz was wyciągnę.
Ojej, jak szybko, dziękuję!
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Jak ty nas znalazłeś?
Super! To jest U F O?
Nie, to taka specjalna kamera, która potrafi wyczuwać temperaturę ciała.
Wow!
Penny, Elvis, Saturn ich znalazł. Wszyscy cali i zdrowi.